Moi drodzy, witam Was serdecznie na pierwszym takim podsumowaniu ubiegłego roku. Punktualność jest bardzo ważna. Dzięki punktualności możemy się dowiedzieć wszystkich informacji szybciej niż ci, którzy gdzieś tam z tą punktualnością mają trochę problemy. Punktualność pomaga nam w zdobyciu wiedzy, dlatego właśnie wybraliśmy tą godzinę 15:15. Ci, którzy wcześniej wiedzieli o Monixie, mogli go kupić za dużo niższą cenę niż ci, którzy dowiedzieli się o nim dopiero teraz. Podsumowanie to jedna rzecz. Druga rzecz to rozdanie 366 Monix podczas naszego spotkania dzisiejszego. O tym powiem trochę później. Zostawię Wam taką nutkę niepewności, o co chodzi. Natomiast 366 jest to odniesienie do poprzedniego roku, który miał 366 dni. Wyobraźcie to sobie. Był rokiem przestępnym, fenomenalnym pod względem chyba ilości katastrof, jakie się zdarzyły na naszej planecie, od pożarów w Australii, po huragany, po pandemię. Dostaliśmy jeden dzień gratis na wkurzanie się w 2020 roku, więc myślę, że teraz do zgarnięcia te 366 Monix będzie takim trochę osłodzeniem tego, co było w 2020 roku. Nie należał to, nie był to okres, nie był to czas łatwy, nie tylko dla nas, ale jak i dla całego świata. Natomiast jak widzicie, żyjemy, jesteśmy, rozwijamy całe OneMillion na 260 metrach w nowym biurowcu. Jesteśmy jakby w trakcie urządzania tego naszego biura, tego nowego serca OneMillion. Serdecznie zapraszamy. Słuchajcie, jeżeli macie do nas blisko, jeżeli macie nawet daleko, to was zapraszamy. Zobaczcie, jacy ludzie tu pracują, jaka tu jest niesamowita energia na tworzenie tych wszystkich rzeczy. Trochę się tym chwalę, ale powiem wam tak, że ja tak samo zresztą jak mój wspólnik Marcin, my lubimy oglądać, lubimy dostawać informacje o projektach polskich, które się rozwijają. Mieliśmy tak od zawsze i chyba jest to trochę związane z tym, że wychowaliśmy się tak naprawdę w mieście, gdzie zdobywała dla nas medale Otylia Jędrzejczak, która też jest z Kochłowic. Henryk Bista również jest osobą, która no, praktycznie mieszkała na tej samej ulicy, co ja i Marcin. I stąd właśnie lubimy po prostu pochwalić się czymś, co tworzyliśmy przez pewien czas. Lubimy się pochwalić osiągnięciami i uważam, że to nie jest totalnie nic złego. Widzę, że nowe osoby do nas dochodzą. Jest to bardzo, bardzo fajne. Jest nas coraz więcej. No cóż, słuchajcie, to jest podsumowanie. Myślę, że gdzieś tam delikatne wprowadzenie mamy już za sobą. Czas na powrót do przeszłości.
Co prawda nie z Christopherem Lloydem, ale z Krzysztofem Perkiem, <laughs> można tak to nazwać. Ale zanim rozpoczniemy tę podróż, chciałbym się jeszcze na chwilę zatrzymać. Chciałbym się zatrzymać i podziękować. Oczywiście nie naszemu rządowi za tragiczne decyzje, które podejmował, a za te słuszne decyzje, które były podejmowane przez moich serdecznych wspólników, czyli właśnie Marcina Walkowskiego, Adama Wachtę i Piotra Watołę. To dzięki tej naszej wspólnej pracy i dzięki pracy naszego całego zespołu osiągnęliśmy naprawdę bardzo dużo i to, co zrobiliśmy w 2020 roku, owocuje już teraz, owocuje już w styczniu 2021 i wiem, jestem przekonany o tym, że owoc tej pracy będzie rósł w kolejnych latach i moim marzeniem jest to, żeby tak jak w przypadku dużych projektów, którzy tworzyli Polacy, jak Max Factor, jak Warner Brothers, jak Metro Goldwyn Mayer, ktoś kiedyś powiedział za 5-10 lat OneMillion. Tak, to zrobili Polacy. Nawet jednego znam <laughs> osobiście. Tego życzę sobie, ale tego życzę też wam, bo no, spotykamy się tu w gronie bardzo szerokim. Są i merszanci. Widzę, że no, niektóre osoby nawet znam z imienia, nazwiska, są nasi inwestorzy, więc no, jest o czym opowiadać i bardzo się cieszę, że jest nas tak dużo i myślę, że śmiało możemy rozpocząć te podsumowanie 2020 roku w OneMillion. Zapraszam Was serdecznie. A zatem pierwszym krokiem w nowym roku w OneMillion było rozbudowanie naszego zespołu. To było bardzo ważne i bardzo potrzebne, potrzebne na już, jeżeli chodzi o dział supportu, ponieważ no, brakowało nam rąk do pracy, a przybywało nam zainteresowanych, przybywało nam osób zarejestrowanych na naszych platformach, stąd też postawiliśmy w bardzo szybkim okresie na to, aby rozwinąć w pierwszej kolejności dział supportu, w drugiej kolejności dział IT. Dział IT w zasadzie rozwijamy cały czas i wiem, że będziemy rozwijać go, można powiedzieć, w nieskończoność. No, im więcej programistów mamy na pokładzie, tym jesteśmy silniejsi, tym możemy robić więcej i ta jakość może być jeszcze lepsza. Stąd po supporcie zaraz kolejnym krokiem był rozwój naszego działu IT, który, uwaga, no, rozrósł się o 100%. Nasz personel powiększył się o 100%. Trzecim krokiem, jeżeli chodzi o kadry, o zespół, było pozyskanie menadżera operacyjnego. No i tu ciekawostka, jest to nasza rodzynka, bo pozyskaliśmy pierwszą kobietę, która pracuje w OneMillion.
Jest to osoba z ogromnym doświadczeniem nabytym w międzynarodowych firmach. To nie jest tylko praca tutaj w firmach w Polsce. Ta osoba, mówię, mam tutaj na myśli naszą Aleksandrę, trzyma w rydzach poszczególne działy, tak żeby każdy pracownik, każdy dział wiedział co, kiedy, jak ma robić. Ustawiony jest bardzo szczegółowy harmonogram dla każdej z osób i plusem dodatkowym tego rozwoju jest to, że dzięki tej kobiecie pojawiły się u nas w biurze kwiaty. <laughs> Za co bardzo Ci dziękuję, bo naprawdę zrobiło się dużo, dużo przyjaźniej. Kolejnym takim krokiem, który w zasadzie ten krok pojawił się już w 2019 roku, ale to był taki, można powiedzieć, przełom. 2019, 2020 rok. Marcin Walkowski, który pojechał na Klub Przedsiębiorczości do Adama Przemyka, poznał niesamowitą osobę. Poznał Adama Wachtę. Człowieka, który w zasadzie zaczynał od zera, a stworzył wielomilionowy biznes, który ma przeogromne doświadczenie w budowaniu, w kreowaniu swojego biznesu. Jest u nas teraz na pokładzie, co niesamowicie jest dla nas niesamowitym wyróżnieniem, bo naprawdę jest to osoba, która osiągnęła bardzo dużo. Po tym, jak usłyszała od Marcina, czym jest OneMillion, co my w ogóle robimy i tak naprawdę jakie mamy plany, decyzja Adama o tym, że chce z nami dalej prowadzić OneMillion, że chce z nami tworzyć, rozwijać OneMillion, była bardzo szybka. I na takich konkretnych osobach opieramy się. Takie perełki bardzo chętnie przyjmujemy do siebie, gdyż wierzymy i no chyba wszyscy z nas wiedzą to, że firma to przede wszystkim ludzie. Jeżeli mamy dobry zespół, jeżeli mamy dobrych ludzi, to i firma będzie trzymała się na stabilnych nogach. I tak się właśnie dzieje w zasadzie od powiedzmy niecałego roku czasu, kiedy mocno przysiedliśmy do tego, jak rozwijać poszczególne działy, jakie osoby zatrudniać, z jakim doświadczeniem i na tą chwilę, nie zapeszając, udaje nam się to w 100%. Okej, no i step by step, kolejnym krokiem był długo oczekiwany marketing naszej firmy. Pierwszy etap w zasadzie marketingu i tutaj zanim w ogóle się to wszystko zaczęło, zanim zaczęliśmy się pojawiać na różnych miejscach w mediach, w artykułach, zanim gdzieś tam o nas zaczęli pisać, przeszliśmy taki naprawdę kompleksowy rebranding marki OneMillion. Rebranding to jest w ogóle bardzo takie poważne słowo, ale tak też się stało. Było to bardzo poważne, zajmowało nam to bardzo dużo dni, zanim doszliśmy do finału, zanim OneMillion otrzymało jeden spójny brand i wszystkie platformy miały tą samą paletę kolorów, ten sam font, tak aby no, klienci, użytkownicy, którzy poruszają się po całym ekosystemie, wiedzieli, że każda platforma jakby jest spójna i należy do jednej paczki, do jednego ekosystemu OneMillion. No i owocem tak naprawdę tego było rozpoczęcie pracy nad naszą główną stroną, czyli onemillion.com. Tutaj powiem Wam o tym, jak to się wszystko działo i dlaczego w ogóle taki zamysł na stronę trochę później, bo jest to też ciekawa historia. Natomiast od tego zaczęliśmy. Dalszym etapem była premiera naszego bloga. I jest to część bardzo istotna jakby w tym, co chcieliśmy przekazać, tym, co chcieliśmy pokazać szerszej publice. Ponieważ uważamy tutaj jakby z całym zespołem, jednomyślnie zgadzamy się z tym, że w przypadku, kiedy wychodzi nowa branża, czyli jak mamy w przypadku blockchaina, czy w przypadku kryptowalut, czy w przypadku jakiejkolwiek innej branży, potrzebna jest wiedza. Wiedza jest potrzebna po pierwsze do tego, żeby no, nie zostać oszukanym. W pierwszych etapach powstawania nowej branży wiadomo, że bardzo szybko można natrafić na przeróżne rodzaje skamów, oszustów itd., itd. Jeżeli mamy tą wiedzę, możemy się w jakiś sposób przed tym obronić. Druga strona medalu jest taka, że dzięki temu, że posiadamy tą wiedzę, możemy szybciej, łatwiej i pewniej podejmować pewne decyzje. Chociażby te z inwestycją. Czy zainwestować, czy też nie zainwestować. No jeżeli nie wiemy, mamy tak, że jeżeli nie wiemy, to się czegoś boimy i stwierdzamy, że to jest B, a gdzieś tam za jakiś czas, za parę lat dowiadujemy się od kogoś, że ktoś gdzieś tam położył wygospodarował swój czas na to, żeby tą wiedzę zdobyć i okazało się, że jemu się udało, a wystarczyło tak naprawdę poświęcić parę chwil na to, żeby się dowiedzieć, czym jest chociażby blockchain. I to jest jakby rola naszego bloga, który w 2021 roku będzie mocno rozwijany, bo chcemy kłaść nacisk na to, żeby nasze społeczeństwo OneMillion, jak wspominałem w intrze, jest już nas ponad 6 tysięcy, prawie nawet 7 tysięcy. To jest niesamowita liczba, z czego się bardzo cieszymy, że tak dużo osób napływa do naszego ekosystemu z różnych miejsc i w różne miejsca tego ekosystemu. I tu potrzebna jest jeszcze edukacja was, żebyście mogli podejmować świadome decyzje, żebyście byli pewniejsi w podejmowaniu tych decyzji. Więc blog, który będzie rozwijany i który tak naprawdę da możliwość, będzie takim miejscem zdobywania tej wiedzy dzięki OneMillion.
Kolejnym krokiem było już pojawienie się informacji o naszym projekcie w różnych miejscach, w różnych mediach, na różnych portalach. I tutaj pozwoliłem sobie, można powiedzieć, przygotować taką krótką listę, no bo jest się czym pochwalić. Słuchajcie, byliśmy w Onecie, napisał o nas Forbes, Newsweek, Business Insider, byliśmy w Polsat Sporcie. Uważam, że to jest mega, mega fajny czas dla nas, kiedy dowiadywaliśmy się o tym, że oprócz tego, że napisały o nas media takie no duże jak Forbes, zaraziły się tą informacją o tym, czym jest OneMillion, te media branżowe, co spowodowało naprawdę w tym pierwszym etapie lawinę przypływu nowych użytkowników, co spowodowało, że zarejestrowaliśmy 500 sklepów na OneMillion Shop. Słuchajcie, 500 sklepów już korzysta z naszego rozwiązania. Oni już są na platformie OneMillion Shop, już sprzedają swoje towary i usługi za kryptowaluty. To jest coś niesamowitego i wierzę, że skoro udało nam się zrobić 500 sklepów w tak krótkim czasie, przy tak naprawdę pierwszym kroku marketingu, to wierzę w to, że za 2 lata będzie tych sklepów 50 tysięcy i to nie będzie tylko Polska, ale no, ta ekspansja, na którą liczymy, która też za chwilę nastąpi, o której powiem pewnie w kolejnym webinarze, bo wiadomości mamy bardzo dużo, natomiast też chcemy się czasowo zmieścić i dać Wam tą największą teraz informację odnośnie tego 2020 roku. Mam tendencję do rozbijania się, dlatego wracam do tematu, o którym mówię teraz. 500 sklepów w przyszłości może i 50 tysięcy sklepów. Przez to, że pokazaliśmy się w tych różnych miejscach, zainteresował się nami InPost. Również bardzo duża, duża firma, dzięki której teraz przy zamówieniu jakiegokolwiek towaru OneMillion Shop każdy klient ma możliwość, jeżeli to nie jest na przykład telewizor oczywiście, odebrania swojej paczki w paczkomatach. No znowu mamy kolejny krok do przodu, gdzie kryptowaluta, która jest w Twoim posiadaniu, zostaje zamieniona na towar, jest do odebrania w paczkomacie. Czyli zobaczcie, co się dzieje. No, kryptowaluty zaczynają po prostu być w naszym codziennym życiu, być w naszym biznesie i to jest coś, na co bardzo mocno liczymy, że będziemy to mogli poszerzać. Właśnie dzięki takim ruchom będziemy mogli nawiązywać taką współpracę chociażby właśnie z InPostem. To jest jeden z wielu czynników, który spowodował nam marketing.
Mamy również oficjalną już współpracę z ogromną platformą gamingową G2A i tutaj, uwaga, za chwilę na OneMillion Shop pojawi się no, parę tysięcy ofert od tej firmy. Jest to duża platforma dla graczy, dla osób, które uwielbiają no, nowe technologie, które uwielbiają grać w konsole, grać w komputery, które posługują się różnymi kodami, żeby zdobywać jakieś, nie wiem, złote miecze. <laughs> Okej, niech będzie, że złote miecze. Wiecie, o co mi chodzi. Jest kod rabatowy, który możesz wykorzystać i twój awatar w jakiejkolwiek grze może posiadać ten złoty miecz. I to jest dostępne na OneMillion Shop za chwilę za kryptowaluty. Dziękuję. <laughs> Udało się przebrnąć przez tą wypowiedź. Kolejnym takim fajnym krokiem była znowu współpraca z kolejną gamingową społecznością KDV, z którą już udało nam się, mieliśmy przyjemność sponsorować jeden turniej z nimi i przed nami jeszcze bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy. Widzimy, że tutaj no gdzieś tam te społeczeństwo gamingowe bardzo szeroko otwiera się na blockchain, na kryptowaluty i to też jest w jakiś sposób nasza droga, by te pokolenie, które no jest pokoleniem młodym, świeżym, już informować, już edukować o tym, czym jest blockchain, czym są kryptowaluty i to właśnie robimy przez takie ruchy jak współpraca z G2A czy z KDV. Podsumowanie. Zasięg całej kampanii w pierwszym etapie to jest ponad 2 miliony obserwujących nas osób, z czego wynikiem mieliśmy pod koniec roku nowych użytkowników, doszło do nas 2200 nowych użytkowników, co znowu przekłada się na to, że ci użytkownicy zarejestrowani w ekosystemie OneMillion będą musieli posługiwać się Monixem, żeby no, korzystać z tych użyteczności, które Monix za chwilę będzie przedstawiał na każdej z platform. To każdy taki ruch powoduje to, że wszyscy posiadacze Monixa teraz, którzy do tej pory naszą kryptowalutę posiadają, będą mieli jeszcze większe prawdopodobieństwo na to, jeszcze większą możliwość na to, aby tego Monixa wymienić. Okej, moi drodzy, widzę, że dochodzą nowe osoby. Bardzo się z tego powodu cieszę. To tak w roli przypomnienia. Robimy podsumowanie 2020 roku. Ja nazywam się Krzysztof Perek, jestem współzałożycielem tego projektu. No i step by step, kolejnym krokiem było rozpoczęcie prac nad naszą nową, kolejną dużą platformą OneMillion Tokenized. Czym będzie OneMillion Tokenized? Jest to miejsce, w którym Powiedzmy prawie każdy, o tym dlaczego prawie, zaraz Wam wyjaśnię, dlaczego prawie każdy, będzie mógł stokenizować swój biznes. My w ramach OneMillion Tokenize będziemy przeprowadzać workshopy, czyli tak zwane spotkania, na których będziemy robić analizy, czy dany biznes faktycznie może posiadać swoją jednostkę rozliczeniową i czy ta jednostka rozliczeniowa będzie miała rację bytu, czy będzie na tyle użyteczna, żeby ją wprowadzić po prostu do systemu danej działalności, danej firmy. 2021 rok to jest ten rok, w którym tą platformę pokażemy, ona ujrzy światło dzienne. Już jesteśmy po dużych, długich rozmowach na temat projektów, które będą się tokenizowały. Trzymajcie kciuki, bo przed nami naprawdę jeden bardzo duży projekt, który jeżeli nam się uda tak naprawdę od A do X wszystko dopiąć w najbliższych 2 miesiącach, to przez najbliższe kolejne 2 lata będziemy robić bardzo duży deweloperski projekt w OneMillion Tokenize. Kolejnym krokiem była odsłona 7 lipca 2020 roku, odsłona naszej strony OneMillion.com, czyli tej strony, gdzie pojawia się ten ogromny, zamknięty ring, pokazujący cały ekosystem, pokazujący miasto, w którym tak naprawdę no, w przyszłości będą żyli użytkownicy w postaci swoich awatarów, ale to jest jeszcze gdzieś tam przyszłość w 2021, 2022. I tutaj z racji tego, że praca była naprawdę solidnie wykonana, wielki ukłon w stronę Tomasza Gawłowskiego i jego zespołu, który mega wspierał nas i pomógł nam tworzyć te rozwiązanie, które teraz widzicie. To, co widzicie na OneMillion.com, to jest wersja podstawowa. Ona się będzie rozwijać, będzie się rozszerzać, rozbudowywać, będą dochodziły nowe użyteczności. Natomiast no, chcieliśmy to pokazać już, chcieliśmy Wam pokazać taki przedsmak tego, co będzie w kolejnych latach rozwijane na stronie, naszej głównej stronie ekosystemu. Uzyskanie licencji naszej estońskiej spółki Spectrum International OU to również bardzo duży krok, w zasadzie krok milowy w OneMillion. O tym mówił już Adam Wachta na poprzednim webinarze, ale z racji, że mamy podsumowanie, to ten punkt również musi się tutaj znaleźć. Słuchajcie, licencja, którą posiada Spectrum International, daje nam kolejną niezależność.
Co jest bardzo ważne w tworzeniu tak dużego projektu, tak dużego ekosystemu, tym bardziej, że planujemy ekspansję, musimy stawać na tych czterech silnych nogach i tą jedną właśnie jest Spectrum International z europejską licencją na wymianę kryptowalut. No i mamy końcówkę roku tak naprawdę. Dobrnęliśmy do końca 2020 roku, gdzie Monix był w cenie $1,12 i o północy, tak jak wszyscy trzymaliśmy lampki z szampanem, cena skoczyła na $1,22. I chciałbym nawiązać do początku, o czym mówiłem, o tych 366 dniach, o 366 Monixach. Moi drodzy, mamy dla Was bardzo fajną wiadomość. Można powiedzieć, że jest to w jakiś sposób konkurs przygotowany dla Was, ponieważ po webinarze ustawiamy nasze stopery na 24 godziny. Jeżeli w ciągu 24 godzin czy nowe osoby, które dopiero się rejestrują, czy osoby, które już są w naszym ekosystemie, zakupią określoną ilość Monixów, czy to będzie Monix w ilości 1, czy to będzie Monix w ilości 100, otrzyma od nas podwojoną tą wartość. Ale uwaga, mamy do rozdania tylko 366 Monixów. Więc jeżeli zdarzy się taka sytuacja, że będzie to tylko jedna osoba, która kupi 366 Monixów, no to niestety nasza pula się skończy. Jeżeli tych osób będzie więcej, no to macie większą możliwość. Tak naprawdę kto pierwszy, ten lepszy. 366 Monixów jest do rozdania i to zaczyna się tak naprawdę od teraz. Możecie sobie ustawić zegarki, ustawić stopery i ruszamy. A ja jeszcze chciałem się odnieść do czegoś, na co czekamy wszyscy bardzo długo. I wchodzimy w rok 2021. I tutaj już tak naprawdę na samym początku stycznia odsłona nowej wersji OneMillion Partners, która ma się przyczynić do tego, żeby lepiej się pracowało osobom, które chcą polecać projekt, które widzą w tym duże możliwości. Naprawdę wiele zmian, wiele intensywnej pracy wykonali nasi programiści, żeby właśnie OneMillion Partners wyglądało tak, jak teraz wygląda. Za chwilę również będziemy rozwijać kolejną platformę, która już jest w ekosystemie. Będziemy poszerzać możliwości w Automatic Trading Systems, ale o tym w jednym z kolejnych webinarów opowie Marcin Walkowski. No i tak naprawdę, moi drodzy, zbliżamy się do informacji, na którą wszyscy czekamy od jakiegoś już dłuższego czasu, czyli informacji o giełdzie. O tym, że Monix, który jest na blockchainie Trona, ma pojawić się na giełdzie.
Giełda, moi drodzy, będzie się składała, wejście Monixa na giełdę będzie się składało z dwóch etapów. Pierwszy etap to giełda wewnętrzna. Dlaczego giełda wewnętrzna? Z racji, iż nasi pierwsi inwestorzy, którzy nam zaufali, uwierzyli w projekt, posiadają naszego Monixa w zasadzie od początku, kiedy został on dystrybuowany do szerszej publiczności. Zadają nam pytania, kiedy wychodzimy na giełdę, czy mamy jakieś informacje i no, trochę nam się ten czas przesunął z racji no, na pandemię. Jak wiecie, no my też współpracujemy z różnymi innymi firmami, więc to przesunięcie nastąpiło z racji, iż no, jesteśmy też uzależnieni od innych podmiotów. Ale dajemy Wam taką możliwość. Z racji tego, że zaufaliście nam, z racji tego, że posiadacie Monixa, jeżeli stwierdzicie, że chcecie wysiąść z tego samolotu, który za chwilę doleci na piękne wyspy, gdzie będziemy mogli świętować, celebrować jeszcze wyższą cenę Monixa, to jak najbardziej macie taką możliwość. Drzwi awaryjne są, wystarczy przekręcić wajchę i tego Monixa na giełdzie wewnętrznej można sprzedać. Dla mnie uważam osobiście, że jest to błąd przed wyjściem na giełdy zewnętrzne. Specjalnie użyłem słowa giełdy, bo nie będzie to tylko jedna giełda, ale o tym będziemy Was informować na bieżąco. Giełda wewnętrzna, czyli giełda OneMillion, będzie już w marcu. Giełda zewnętrzna, na którą teraz pracujemy, będzie na przełomie maja-czerwca. I ta informacja jest o tyle istotna odnośnie tej giełdy już zewnętrznej, bo informowaliśmy Was, że giełda zewnętrzna będzie w granicach kwietnia. Oczywiście, natomiast pamiętajcie jedną rzecz. Wrażenie dobre, pierwsze wrażenie można zrobić tylko raz, tak jak na dziewczynie. Więc wejście na giełdę jest, te pierwsze wejście na giełdę jest tylko raz. 4 lata pracy, które wykonaliśmy z całym zespołem, solidnej naprawdę pracy, nie mogą w żaden sposób zostać w jakikolwiek sposób zachwiane przez to, że spieszymy się z wyjściem na giełdę. To nastąpi, to ja jako Krzysztof Perek, jako prezes, jako współzałożyciel powiedziałem Wam teraz, w jakim terminie my na te giełdy będziemy wychodzić, natomiast nie zrobiliśmy tego wcześniej, ponieważ byłby to, no nie chcę tutaj użyć słowa strzałem w kolano, jak nie w głowę, gdybyśmy zrobili jakikolwiek błąd i wyszli z Monixem wcześniej. Teraz OneMillion jest zdecydowanie silniejsze, ma zdecydowanie większe możliwości na użyteczności Monixa i teraz jesteśmy bardziej pewni Że możemy wyjść na giełdę, że Monix może się pojawić w czołówce na CoinMarketCap, czego życzę Wam, sobie, sobie Wam i wszystkim tym, którzy uwierzyli, wszystkim tym, którzy za chwilę dopiero dowiedzą się o tym, czym jest OneMillion. Także giełda już niebawem, wewnętrzna giełda w marcu, zewnętrzna giełda maj, czerwiec, Monix na CoinMarketCap. Czego jeszcze mogę życzyć? I w ten oto sposób dotarliśmy do końca. Myślę, że informacji jak na jedno podsumowanie było sporo. Zapraszam Was na kolejne live'y, gdyż no, projekt rozwija się bardzo dynamicznie, będziemy mieli do przekazania jeszcze bardzo dużo wiedzy. Śledźcie nas na naszym fanpage'u. A teraz zapraszam Was do zakupu Monix, ponieważ pamiętajcie, że pierwsze 366 Monixów podwajamy. Dziękuję za uwagę, za poświęcony czas i do zobaczenia.